dwudziestu dziewięciu uczniów i czterech nauczycieli z Centrum Edukacji Ekonomiczno-Handlowej w Tarnowskich Górach wróciło dziś z praktyk we Włoszech. Ich wyjazd został skrócony o dwa tygodnie z powodu obawy o zarażenie koronawirusem. Przed wyjazdem wszyscy zostali przebadani. Teraz każdy z nich ma spędzić dwa tygodnie w domu. Nie jest to jednak kwarantanna, a odosobnienie.
W celu unikania jakichś większych zbiorowisk ludzi, przecież mamy z takim odosobnieniem w domach do, do czynienia we wszystkich krajach, gdzie są odnotowane przypadki zarażenia koronawirusem, więc w Polsce one są zgodne z tym, co W H O ustaliło.
Gdyby jednak pojawiły się u nich jakieś objawy choroby, mają skontaktować się z inspektorem sanitarnym. W kwietniu wyjazd na praktyki do Włoch planowały dwie inne szkoły z Tarnowskich Gór, ale próbują przesunąć ich termin. Z kolei do szpitala specjalistycznego w Chorzowie trafiły dwie pacjentki, które wykazują objawy podobne do tych przy zarażeniu koronawirusem. Ich stan jest stabilny. Obydwie przechodzą szczegółowe badania.
W szpitalu funkcjonują odpowiednie procedury przewidziane przepisami prawa i tutaj wszystkie warunki sanitarno-epidemiologiczne są zachowane. Posiadamy czterdzieści łóżek na oddziale szpitalnym plus dziewięć izolatek. Pacjentki właśnie przebywają w tej części izolatkowej, aby tutaj uniknąć wszelkich nieprawidłowości i zagrożeń. Także tutaj jest cała sytuacja kontrolowana w tym zakresie.
Wyniki badań pacjentek powinny być znane najpóźniej w czwartek. Znamy już natomiast wyniki badań pacjenta, który w piątek trafił z lotniska w Pyrzowicach do szpitala powiatowego w Zawierciu. Ich wynik jest ujemny, a to oznacza, że pacjent nie jest zarażony koronawirusem. Ciągle brak pełnego porozumienia w sprawie podwyżek wynagrodzeń dla pracowników Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego numer trzy w Rybniku. Dzisiaj Zarząd Województwa Śląskiego do wieczora negocjował ze stroną związkową szpitala. Spotkanie zakończono, spisano protokół. Rozmowy mają zostać wznowione jutro w siedzibie szpitala.
Będziemy dopracowywać szczegóły, jeśli chodzi o kwoty dla pielęgniarek i położnych, natomiast kwoty, które są już wstępnie uzgodnione, mają być zawarte też w tym protokole dla osób, które nie zostały objęte porozumieniami systemowymi, czyli tak zwanym wzrostem wynagrodzeń. Zobaczymy, co dalej będzie.
Wcześniej marszałek województwa śląskiego zaproponował milion osiemset tysięcy na podwyżki wynagrodzeń. To około dwieście dziesięć złotych brutto na osobę. Strona związkowa domagała się jednak trzysta pięćdziesiąt złotych brutto. Dziś marszałek nie chciał mówić, czy podczas negocjacji podniósł proponowaną przez siebie kwotę.
Ja bardzo się cieszę, że ten dialog prowadzimy i on jest bardzo merytoryczny i tu nie chodzi o to, żeby, tak jak powiedziałem już to wielokrotnie, punktowo załatwić problem i rozwiązać. My staramy się też stronie tutaj społecznej pokazać te aspekty całych, wszystkich szpitali też marszałkowskich i cieszę się z tego dialogu i z tej otwartości, że w spokojnej atmosferze prowadzimy te rozmowy, spieramy się na te argumenty merytoryczne.
Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, zarząd województwa chciałby podpisać ze związkowcami porozumienie już w najbliższy poniedziałek.
Tragiczny pożar w Gliwicach. Nie żyje jedna osoba. Ogień pojawił się wczoraj wieczorem w mieszkaniu na drugim piętrze. Z budynku ewakuowano łącznie osiem osób. Przyczyny na razie nie są znane.
Około godziny dwudziestej do stanowiska kierowania komendanta miejskiego w Gliwicach wpłynęło zgłoszenie o pożarze mieszkania w budynku wielorodzinnym przy ulicy Racławickiej. Po dojeździe na miejsce zdarzenia pierwszych sił i środków ta informacja została potwierdzona.
Z kolei dziś w porannym pożarze w Sosnowcu przy ulicy Radosnej również zginęła jedna osoba.
O godzinie szóstej czterdzieści dwa do stanowiska kierowania komendanta miejskiego P S P w Sosnowcu wpłynęło zgłoszenie o pożarze domu jednorodzinnego przy ulicy Radosnej. Niezwłocznie dyżurny stanowiska zadysponował pięć zastępów, w tym dziewiętnastu strażaków. Po około siedmiu minutach od zgłoszenia jednostki dotarły wskazan-, pod wskazany adres i podczas rozpoznania ustalono, że pożarem objęte jest jedno z pomieszczeń na parterze domu.
W jednym z pokojów znaleziono zwęglone zwłoki. Nie wiadomo jeszcze, co mogło być przyczyną pożaru.
Katowice szykują się do kolejnej drogowej inwestycji, a mieszkańcy są mocno zaniepokojeni. Chodzi o wylot z tunelu pod rondem w kierunku Sosnowca i Mysłowic. To inwestycja, która wisi w powietrzu od ostatnich wyborów samorządowych, ponieważ przebudowę newralgicznego fragmentu D T S-ki prezydent Marcin Krupa wpisał w swoją umowę z mieszkańcami. Zwłaszcza ci, którzy mieszkają na osiedlu Gwiazdy, mają co do tego pomysłu duże wątpliwości.
Dotyczą niewątpliwie likwidacji miejsc parkingowych i likwidacji zieleni na terenie osiedla Gwiazdy. Jak również następną dużą taką wątpliwością to jest, jak będzie przebiegała ta trasa, bo jeżeli będzie budowany wiadukt, mieszkańcy bardzo obawiają się, że będzie on biegł tuż pod ich oknami. Natomiast kolejną rzeczą, którą też, na którą warto też zwrócić uwagę, to jest to, że mieszkańcy pamiętają remont, kiedy była budowany był tunel, kiedy było rondo przebudowane i boją się tych hałasów, że czeka ich dokładnie to samo, kilka lat życia na budowie permanentnej.
Przede wszystkim radni prosili już w ubiegłym roku o spotkanie, bo na razie mieszkańcom trudno wyobrazić sobie, jak ta przebudowa miałaby wyglądać.
Na tym wylocie z tunelu, gdzie jest bardzo duży ruch. No coś trzeba z tym zrobić. No i teraz jak właśnie pogodzić interes tego ruchu, no i mieszkańców. No to jest bardzo trudna sprawa. Znaczy ja wierzę mieszkańcom, że są zaniepokojeni. No, gdyby się Jeszcze straciły miejsca parkingowe, których i tak tu jest bardzo mało, no to będzie tragicznie.
Zgodnie z koncepcją zapowiada się dobudowa dwóch estakad. Jedna miałaby połączyć bezkolizyjnie drogę od strony Mysłowic z centrum Katowic, a druga miałaby po wyjeździe z tunelu umożliwiać skręt w kierunku Tychów bez konieczności przejeżdżania przez kilka pasów.
Wiem, że urząd deklaruje, że oczywiście w przypadku realizacji tej inwestycji i zmniejszenia liczby miejsc parkingowych związanych bezpośrednio z planowaną inwestycją, będzie, będą poszukiwane rozwiązania alternatywne, żeby dodatkowe przestrzenie niezagospodarowane dzisiaj, a na osiedlu Gwiazdy takich przestrzeni trochę jest, aby te przestrzenie były przeznaczone właśnie pod kolejne miejsca parkingowe.
Miasto zapewnia, że nie zapadną żadne ostateczne decyzje, zanim nie dojdzie do wyczekiwanego spotkania z mieszkańcami.
Do Katowic każdego dnia ponad sto dwadzieścia tysięcy pojazdów wjeżdża. Jest to miejsce, które dzisiaj mocno się korkuje, dlatego prowadzimy analizy dotyczące, jak rozwiązać tę sytuację na drodze, na wylocie z katowickiego tunelu w stronę Sosnowca. Natomiast warto tutaj zaznaczyć, żadne decyzje w tej chwili nie zapadły. W tej chwili analizujemy możliwości, różne koncepcje. Najpierw na pewno będziemy chcieli porozmawiać z mieszkańcami i takie spotkanie z mieszkańcami dzielnicy Zawodzie planujemy jeszcze w tym roku w drugim kwartale.
Przygotowaniem do tego spotkania jest zamówiona przez Katowice animacja proponowanej przebudowy. Ma ona powstać w ciągu miesiąca. Dopiero po jej wykonaniu urzędnicy spotkają się z mieszkańcami, choć niektórzy już czują, że odwrotu nie ma, bo to być może wstęp do zapowiadanej od dawna kontynuacji drogowej trasy średnicowej.
Ten sprzęt jest niezwykle potrzebny. Oddział pediatryczny Szpitala Miejskiego w Rudzie Śląskiej Bielszowicach potrzebuje nowego U S G, bo to, które jest, za chwilę przestanie działać.
Mamy taki pewien standard wprowadzony, że każde dziecko, które trafia na oddział, ma wykonywane U S G jamy brzusznej. Ze względu na to, że no, powiedzmy nasza populacja nie jest aż tak do końca przebadana. Często zdarza się tak, że przypadkowo znajdujemy jakieś rzeczy, o których rodzice w ogóle nie mają zielonego pojęcia, na przykład u, u pacjenta kilkuletniego robimy U S G brzucha i nagle okazuje się, że ma refluks pęcherzowo-moczowodowy, który, o którym do tej pory rodzice nie wiedzieli, a to niestety no, może mieć wpływ na dalsze losy tego dziecka.
Od kilku dni trwa zbiórka pieniędzy na nowoczesny sprzęt. Akcję prowadzą wolontariusze z Fundacji Anioły w Piżamkach. W sumie potrzebne jest sto jedenaście tysięcy złotych.
Jesteśmy przerażeni, ale jednocześnie pełni wiary i entuzjazmu. <laughs> Ruszyła zrzutka, która w pierwszych dniach się fenomenalnie roz, rozkołysała. Teraz trochę zwolniła, dlatego liczymy serdecznie na wsparcie.
Bardzo byśmy chcieli zebrać te pieniądze e, tak naprawdę e, do, do czerwca. Zbieramy je dla dzieci i chcemy im zrobić prezent.
Na razie udało się zebrać ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Tylko w ubiegłym roku badania U S G na oddziale pediatrycznym Szpitala Miejskiego w Rudzie Śląskiej wykonano aż tysiąc razy, czyli każdemu małemu pacjentowi.
Ważna kolejowa inwestycja coraz bliżej Katowic. Odłożona w czasie modernizacja, która ma zmienić transport w aglomeracji, otrzymała właśnie pozwolenie na budowę. To pierwszy krok w kierunku dobudowania kolejnych torów na odcinku z Będzina do stacji Katowice-Szopienice Południowe. Wbrew pozorom to bardzo istotne przedsięwzięcie.
Jest to strategiczne znaczenie dla rozwoju Polski Południowej, a także efektem, co, co warto dodać, tej inwestycji będzie zwiększenie przepustowości linii kolejowej, dzięki, dzięki czemu będzie nie mogło, mogło nią pojechać więcej pociągów. Będzie rozdzielenie ruchu dalekobieżnego od ruchu aglomeracyjnego, będzie przyspieszenie, pociągi pojadą szybciej, dzięki czemu skróci się czas przejazdu pociągów od Katowic do Będzina.
A w przyszłości taka szeroka linia kolejowa będzie poprowadzona aż do granicy z Czechami. Jednak to dość odległe plany. W pierwszej kolejności ma być realizowany siedmiokilometrowy fragment pomiędzy Katowicami i Będzinem. Wszystko zależy od tego, czy i ile pieniędzy kolejowa spółka otrzyma w przyszłej perspektywie unijnej, która rozpocznie się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.